O jest, widzę się, dobra. Widzę się. No rzeczywiście, nawet Cyberpunka widać.
Oj.
Książki, ale mam pierdzielnik. <laughs>
<laughs> Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Dibbler Pyta. Jak wiecie, a może nie wiecie, ja bardzo lubię gościć u siebie game developerów i dlatego mam dzisiaj wielką przyjemność przywitać w moim wirtualnym studio Rafała Kowalskiego z QED Games. Witam cię bardzo serdecznie.
Cześć.
Rafale, zacznijmy proszę od samego początku. Jak właściwie zaczęła się twoja przygoda z game devem?
Myślę, że tutaj to musimy podzielić na dwa, tak jakby dwa aspekty, hobbystyczny i profesjonalny.
Mhm.
Tak więc zaczęło się oczywiście od hobbystycznego, tak? To jeszcze nawet w zeszłym wieku, jak tak pomyśleć, to jako wczesny nastolatek korzystałem z takiego softu Click and Play, nie wiem, czy kojarzysz.
Kojarzę, tak.
No i byłem mega fanem, robiłem pełno platformówek w nim i tak dalej. Potem to bardziej zaawansowana wersja to był The Games Factory i Multimedia Fusion.
Mhm.
I potem do Multimedia Fusion wyszły potem jeszcze pluginy, że można było robić mobilki. No i natrzaskałem tych mobilek na Androida przede wszystkim. Tak więc to były moje początki. Potem pracowałem w Constructie i robiłem gry przeglądarkowe. Tam kilka fuch się z tym trafiło.
Mhm.
No i potem wydałem w 15 roku, wydałem pierwszą grę na Steama, właśnie zrobioną w Constructie.
Mhm.
Natomiast no, profesjonalnie to trochę tak byłem, tak trochę skakałem, tak? Najpierw zacząłem z 15 lat temu jako game designer mobilek, tylko jeszcze mobilek takich na Javie, nie wiem, czy kojarzysz.
Mhm. Jeszcze pamiętam. <laughs>
Tak, to było jeszcze przed iPhone'em i Androidem. No i potem przez kilka lat pracowałem już przy nudniejszych projektach, prowadziłem projekty takie stricte komercyjne, aplikacji mobilnej z takich systemów IT.
Mhm.
5 lat temu właśnie zrobiłem tą moją prostą grę w Constructie na Steama, a od 3 lat właśnie pracuję w QED Software nad grą, która jest nad grą i produktami blisko związanymi ogólnie z AI.
Jasne. A powiedz mi, ponieważ w QED Games ostatnio wydaliście grę pod tytułem Tactical Troops Anthracite Shift. I czy mógłbyś opowiedzieć mi coś o tej grze? Jak właściwie narodził się pomysł na nią?
No, pomysł miałem w głowie od naprawdę bardzo wielu lat. Mam w głowie kilka takich różnych mechanik, które czasami zbieram, wyciągam, lepię i z tego tworzę jakiś koncept na grę.
Aha.
No i to tak więc kilka mechanik, które właśnie na początku miałem w głowie luzem, to było właśnie to bezsiatkowe poruszanie się.
Bo bardzo lubiłem bitewniaki, tylko ogólnie bitewniaki i gry taktyczne, tylko kilka rzeczy mnie w nich denerwowało.
Mhm.
W bitewniakach rzuty kością, które były bardzo, bardzo upierdliwe
Mhm.
i bardzo wprowadzały bardzo dużą losowość, a w grach taktycznych te poruszanie się po siatce, brakowało mi tej wolności. Tak więc stąd pierwszą mechaniką to było bezsiatkowe poruszanie się w grze taktycznej.
Mhm.
Trochę Wormsy tutaj były takim czymś, co zapaliło lampkę mi w głowie, że można tak w gry turowe rozwiązać.
Mhm.
A potem właśnie, żeby wyeliminować te rzuty kostką, to tak marzyłem sobie, żeby w grze wszystkie wystrzały, rzuty granatami i tak dalej były po prostu oparte na fizyce. Mimo że to jest gra taktyczna, to można tak naprawdę wystrzelić, wyrzucić jakiś pocisk, który będzie fizycznie obiektem w grze, a nie będzie po prostu losowane prawdopodobieństwo trafienia, tak?
Mhm.
To były takie korowe mechaniki. I trzecia, najważniejsza mechanika to były właśnie teleporty, że teleporty nie tylko teleportują jednostki, no ale też pociski, granaty, czy nawet można przepchać skrzynkę przez ten teleport i w ten sposób bardzo zwiększa się właśnie w grze taktycznej na dosyć niewielkim terenie, zwiększamy możliwości, tak, zajścia przeciwnika.
Mhm.
Nie zawsze go mamy z frontu, ale możemy go przeteleportować się na jego tyły albo nawet, nie wiem, rzucić granat pod jego nogi, jak kiedy się tego nie spodziewa. Tak więc przyszedłem tak naprawdę do firmy z pomysłem na grę, a potem jak się okazało, była ona bardzo dobrym poligonem doświadczalnym do rozwijanego wtedy frameworka AI.
Mhm.
Zrobiliśmy prototyp, pojechaliśmy na PGA, gra się zarówno spodobała osobom odwiedzającym, uczestnikom PGA, jak i nam samym.
Mhm.
Dlatego postanowiliśmy potem, że po prostu wydamy ją jako niezależny produkt.
Mhm. No właśnie, ponieważ na karcie Steam waszej gry piszecie o czymś, co się nazywa Grail, czyli taki wasz, jeśli dobrze zrozumiałem, własny silnik napędzający sztuczną inteligencję w grze.
Mhm.
Czy mógłbyś mi powiedzieć coś więcej i właściwie czym jest Grail i jak on działa?
Mhm. Grail to framework do gier, framework AI do gier. Umożliwia całkiem takie szybkie i łatwe dodawanie zaawansowanej sztucznej inteligencji do gier. Używa między innymi tam systemów użyteczności, planerów, MCTS-a, czyli Monte Carlo Tree Search. W Troopsach wykorzystujemy te Graila na trzech poziomach. Na poziomie strategicznym, który odpowiada za decyzje typu czy atakować przeciwnika, czy na przykład zająć control pointa.
taktycznym, który odpowiada za decyzje dotyczące na przykład pozycjonowania jednostek lub wyboru celu do zabicia, oraz tak, poziom po prostu jednostki, gdzie wybór ścieżek i tak dalej.
Mhm.
No i jak się okazało, to poziom jednostki był największym wyzwaniem dla nas ze względu na tą płynność ruchu. Nie mieliśmy siatek, tylko wszystko odbywało się na fizyce, na przesuwaniu jednostek.
Mhm.
Dodatkowo wszystkie beczki, skrzynki można było przesunąć, dlatego trzeba było dynamicznie przeliczać możliwą siatkę ruchu. No i oczywiście teleporty, które dawały też dodatkową możliwość. I co potem okazało się, jak już nauczyliśmy AI korzystać z tych teleportów, no to naprawdę bardzo dobrze z nich korzystało. Tak więc bardzo często nas zaskakiwało, że w momencie, kiedy się nie spodziewaliśmy, łap, dostaliśmy strzała przez teleport. Tak więc.
Aż za dobrze było, tak? Skynet się narodził <laughs> i tak dalej.
<laughs>
Czy jakby Grail to był taki fajny system, który też ułatwił wam po prostu pracę nad tym, tak? Że to było takie narzędzie deweloperskie, można powiedzieć.
Tak.
Mhm.
Znaczy, tak naprawdę jak ja przyszedłem, to Grail był już w połowie zrobiony, tak więc on to nie, na początku to nie było tak, że Grail był dla gry, tylko gra była tym prototypem do pokazania możliwości tego Graila.
Mhm. Mhm.
No i potem to już tak wyewoluowało samo po prostu.
Jasne. Słyszycie, game developerzy, nawet jeśli w tym momencie robicie gry mobilne, a nie to wam się marzy, to nie zmienia to faktu, że za kilka lat możecie zrobić bardzo oryginalną grę taktyczną z fajnym AI, jak to nasz kolega Rafał. No właśnie, ponieważ, Rafale, w tym momencie mamy duże zatrzęsienie w ogóle studiów indie. Mnie to się bardzo podoba, bo powstaje bardzo dużo fajnych, wartościowych gierek, ale wydaje mi się, że bardzo dużo zespołów jakby wchodzi w tę branżę nie do końca znając jej realiów. Dlatego powiedz mi z waszego doświadczenia, jakie już macie, co jest największym wyzwaniem dla niezależnych twórców, którzy chcą wydać grę?
No, pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to ogromna konkurencja.
Mhm.
Jest zarówno czy robimy mobilki, czy pecety, czy gry na pecety, Steam, App Store, Google Play no, jest zatrzęsienie gier. Dodatkowo do tego dochodzi, to jest też spowodowane dosyć niskim progiem wejścia w tym momencie, zarówno do tych sklepów, jak i w ogóle do robienia gier, dzięki silnikom, które no, w tym momencie nauczyć się robienia gier to po prostu jedyne, co trzeba mieć, to samo zaparcie, tak, bo to już nie wymaga dłubania w asemblerze, tak więc to jest w tym momencie jest to bardzo łatwe.
Mhm. Mhm.
No i przebicie się przez masę gier, które są na Steamie. Na Steamie chyba, nie wiem, jakieś 500, 700 gier miesięcznie wychodzi. To jest po prostu no, kosmiczna konkurencja.
Mhm.
To jest chyba największy tak naprawdę największe wyzwanie. O.
Gdzieś tam trzeba znaleźć jakiś sposób, żeby się wybić w tym natłoku gierek, prawda?
Tak.
Miałbyś jeszcze jakieś może rady dla młodych twórców?
Może tak, jeżeli rzeczywiście jesteś, całkowicie zaczynasz, tak, to zacznij od czegoś prostego, ale to skończ.
Mhm. Mhm.
Tak, czyli wymyśl sobie, że zrobisz, nie wiem, platformówkę z trzema levelami. To zrób platformówkę z trzema levelami, zrób do niej menu, zrób, nie wiem, jedną postać, trzech przeciwników i zrób ekran podsumowania, jak dojdziesz po trzecim levelu i wrzuć tą grę na itch.io na przykład i tak dalej. Skończ grę, bo największą bolączką początkującego, to też nawet nie początkującego, nawet już kogoś, kto wiele lat się tym zajmuje, to jest problem taki, że ma bardzo dużo otwartych prototypów.
Mhm.
Ja na przykład ostatnio zliczyłem, mam 70 różnych prototypów gier w szufladzie na bardzo różnym poziomie.
O kurczę.
Tak więc i oczywiście za każdym razem sobie obiecuję, no pokończę te projekty, ja je pokończę.
Mhm.
No i jak się okazuje, właśnie to nie zawsze się udaje. Tak więc coś małego, ale zrób do końca, bo to potem jak się wyda grę, to jest, nawet jeżeli ona nie zdobędzie jakiejś popularności, to jest ogromna satysfakcja.
Mhm.
Ja przynajmniej tak bardzo się cieszę tym, że jak się uda po prostu skończyć grę.
Mhm.
I druga rzecz, pobaw się silnikami gier. Zobacz, bo silniki są bardzo różne. Są wojny, Unity, Unreal, czy na przykład, czy Construct jest godzien robienia gier, tak, bo to jest, tam się wyklikuje rzeczy i tak dalej.
Mhm.
Najlepiej to zrób sobie listę 5 silników, które by Ciebie najbardziej interesowały
Mhm.
i poświęć miesiąc na naukę każdego z nich. I dzięki temu po niespełna pół roku będziesz miał o wiele lepszy ogląd i wiedział, który silnik na przykład do Ciebie bardziej pasuje.
Czyli jakby tak reasumując, twoim zdaniem dla młodych twórców, fajne jest to, żeby nie rzucali się od razu i nie robili GTA, tylko żeby sobie zrobili jakąś taką prostą gierkę i nawet to pokazać, gdzieś to wypchać, pokazać ludziom, żeby zdobyć na doświadczenie i taką pewność siebie, tak?
Tak, jak najbardziej. Nie róbcie MMO, bo to jest <laughs> ulubione.
A Gloria Victis zrobiła. <laughs>
To jest ulubione właśnie na forach zawsze. Cześć, nie umiem programować, nic nie umiem, ale szukam zespołu, zróbmy MMORPG. To nie.
Tak, to właśnie dawno temu jeszcze w czwartym odcinku gościłem u siebie Sylwestra Osika, też takiego indie twórcę, i on też mówił to samo, żeby nie robić MMO, ale zawsze mu wszyscy powtarzają, ale Gloria Victis powstało, no dobra, ale to było jedne, tak? A faktycznie lepiej się coś takiego nie rzucać.
Mhm.
A powiedz mi proszę, jakby, załóżmy, że masz, mam takie ekstra pytanie troszeczkę, załóżmy, że masz nieograniczone możliwości i budżet potąd, jaką byś chciał zrobić grę? Taką wymarzoną.
Myślałem o czymś, o takim shooterze z wielkim otwartym światem, tak?
Mhm.
Coś, czemu moim zdaniem na przykład Rage 2 nie podołało.
Mhm.
Albo gram sobie teraz, uwaga, niepopularne opinie, niepopularne teraz rzeczy będę mówił, gram sobie w Fallouta 76 <laughs> i podoba mi się w tej grze to, że właśnie to odkrywanie nowych rzeczy, natomiast gunplay jest tam całkowicie zwalony.
<laughs> Mhm. Mhm.
Chciałbym zrobić taką grę, która byłaby właśnie takim pod względem eksploracji takim Falloutem, żebym chciał zajrzeć, co jest za kolejnym kamieniem, żebym odkrywał nowe lokacje, chciał do nich wejść, przeczesywać je, ale żeby miała fajny gunplay, taki może na pograniczu jakiegoś wręcz Dooma czy Quake'a, tak?
Mhm.
Czyli taki bardzo zręcznościowy gunplay i żebym mógł sobie właśnie, i też żebym mógł zdobywać jakieś bronie.
A, w tym sensie. Mhm.
Bardzo fajne na przykład w Falloutie mi się podoba rozwój broni. Każdą broń możesz sobie, zbierasz części i możesz sobie rozbudowywać.
Mhm.
To jest bardzo fajny też aspekt. I też w mojej grze marzeń myślę, że to bym rozwinął.
Ja bym grał, jak tak zaprezentowałeś.
<laughs>
To jeśli chodzi o sferę marzeń, a tak schodząc na ziemię, to czy mógłbyś mi coś zdradzić, jakie są obecnie plany QED Games i jaką macie wizję na to studio?
Mhm. No, w tym momencie zaczęliśmy już prototypować kolejną grę, zbierać pomysły. Mamy taki nietypowe podejście, mianowicie przygotujemy trzy wersje czegoś, coś pomiędzy prototypem a vertical slice'em, trzy wersje pomysłów i zaprezentujemy je jakieś szerszemu gronu odbiorców i spróbujemy uzyskać feedback, który, bo mamy tak naprawdę wizję, wiemy, w jakim kierunku chcemy iść, tylko właśnie chcemy zaproponować kilka podejść mechanicznych
Mhm. Mhm. Okej.
w grze. No i przede wszystkim tak wysokopoziomowo to nad nami cały czas jest wizja robienia gier z ciekawą sztuczną inteligencją, najlepiej human-like, tak?
Mhm.
Oczywiście to nie powinna być inteligencja, która kopie ci tyłek przy każdej okazji, tylko właśnie taka, żeby ci się po prostu przyjemnie z nią grało.
O, to fajnie jest, bo jak często rozmawiam z twórcami i ogólnie jak czytamy jakieś presskity twórców, no to wszyscy mówią, o, u mnie ładna grafika, u mnie bardzo fajna historia, a wy właśnie stawiacie na to AI, to jest ciekawe, tak? Bo to mimo wszystko nie jest taki popularny kierunek wśród właśnie twórców, którzy nie tworzą AAA-ów, nie?
Mhm.
Więc to mi się bardzo podoba. A powiedz mi proszę, mam to moje ulubione pytanie zawsze na końcu. Wyobraź sobie taką hipotetyczną sytuację, że zamykają cię w izolatce na pełen rok, ale możesz wziąć ze sobą trzy gry. I jakie to są gry?
A czy w tej izolacji jest dostęp do internetu, czy nie ma?
Niech będzie, że jest.
Jest.
Mhm.
No to jeżeli jest, no to na pewno Dooma ze wszystkimi dodatkami, bo to jest coś, co ja mogę grać. Zauważyłem, że to jest jedna z tych gier, która się po prostu nie zestarzała. Po prostu.
Mhm.
Ja w nią siadę, ja w nią wsiąkam. To jest gra idealna jak dla mnie. No i skoro mamy internet, no to ten Fallout 76 i Destiny 2.
O, to też jest spoko wybór. A mówisz Doom w takim razie, wspominasz tego starszego, czy tego nowego?
Tak, jak najbardziej. I też tutaj mam, uwaga, niepopularną opinię. Najnowszy Doom mi się nie podoba.
Nie? Nie?
Nie, bo jest tam za dużo parkouru i dla mnie, nie wiem, może jestem za kiepski w to, ale dla mnie rozgrywka jest chaotyczna, po prostu.
Mhm. Mhm.
Nie potrafię, wszyscy tam chwalą rytm, że jest taki, że tam można znaleźć rytm. Nie potrafię tego rytmu znaleźć. Tak jak w Doomie z tego 2016 roku odnalazłem to, bardzo mi się podobał.
Mhm. Mhm.
Przeszedłem go dwa razy, w tym drugi raz na tym przedostatnim poziomie.
Mhm.
Poziomu ostatniego, na którym po śmierci resetuje ci się gra, to nie jestem masochistą.
Nie, to jest straszne, to <laughs> mnie to przeraża.
Tak. Tak więc bardzo mi się podobał, natomiast Doom to jest jedyna gra, którą jak wracam, to naprawdę ona się nie zestarzała.
Mhm.
Próbowałem wielu, wielu, Duke'a na przykład próbowałem, to czuć tą różnicę, a Doom no, nadal ma to, że priorytetyzacja celów tam jest fajna, że najpierw hit skanerów, potem kombinujesz impów.
Mhm.
To mi się po prostu bardzo podoba i sposób, jak jest dużo, jak jesteś otoczony przez przeciwników, lawirowanie między ich tam pociskami i tak dalej, to jest po prostu bardzo satysfakcjonujące i naprawdę tak więc jestem mega fanem Dooma.
Mhm.
A jeżeli nie ma internetu, to oprócz Dooma to wziąłbym Advance Wars na Game Boy Advance.
Mhm.
Nie wiem, czy kojarzysz.
Mhm. Przyznaję, że nie grałem, ale kojarzę.
Mhm. To naprawdę polecam.
Mhm.
I Gears Tactics. To jest dosyć świeża gra, która de facto nie jest niczym oryginalnym. W sensie te mechanizmy, które tam są zastosowane, są w bardzo wielu innych grach, ale jest to zrobione tak dobrze, tak fajnie i w tej grze jest taki fajny flow, że naprawdę mógłbym w nią grać
Mhm. Mhm.
długimi tygodniami.
Widzę już tutaj wzór, że jednak najbardziej strzelanki i gry taktyczne, co? Że to jest chyba to, co najbardziej lubisz.
Tak, zdecydowanie tak. Dużo strzelania, trochę myślenia i trochę odkrywania. O, to jest
Moim zdaniem idealne połączenie, słuchaj.
<laughs> moje ideały growe.
Dobrze. To słuchaj, to Rafale, ja bym Ci chciał strasznie podziękować za to, że znalazłeś czas na ten wywiad. Czekam niecierpliwie w takim razie w przyszłości na tę strzelankę w otwartym świecie, ale także i na te bliższe kolejne gry QED Games. Tactical Troops bardzo polecam, zerknijcie, bo jak słyszeliście, jest to gra taktyczna, ale taka inna gra taktyczna. Jest tak. To jeszcze raz, moim gościem dzisiaj był Rafał Kowalski. Rafale, bardzo Ci dziękuję.
Ja również, dzięki. Nie mam w mózgu tej części umożliwiającej granie na konsolach, na padach w FPS-y. Nie jestem w stanie.
Ale słuchaj, ja mam... Oj, czekaj, bo mi się odłączy słuchawki. Wiesz co, ja mam i tak samo, identycznie. Ja na przykład, ja bardzo lubię grać na konsoli, ale jak Dooma kupowałem, to musiał być na PC-ta. Inaczej tego nie widziałem.
Oczywiście, dokładnie tak samo mam, tak.
<laughs>